Słowo, które Pan skierował do Jeremiasza z powodu suszy. Smutek ogarnął dom Judy, walą się jego bramy i chylą żałośnie ku ziemi. Podniósł się krzyk Jerozolimy, ich możni ślą swoje sługi po wodę, przychodzą do studni, ale nie znajdują wody, wracają zawiedzieni z pustymi naczyniami i ze wstydu zakrywają głowy. Ziemia przestała rodzić, bo nie było deszczu w tym kraju. Rolnicy ze wstydu zakrywają swe głowy. Nawet łania, rodząca w polu, porzuca młode, bo nie ma dla nich trawy. Dzikie osły, stojąc na gołych wzniesieniach, wciągają wiatr, jak szakale. Słabną ich oczy, lecz nie znajdują trawy. Chociaż przeciwko nam świadczą nasze grzechy, Ty, Pani. Działaj przez wzgląd na Twoje imię, nawet jeśli liczne są nasze występki, nawet jeśli przeciwko Tobie zgrzeszyliśmy, nadzieją Izraela, Jego wybawco w czasie utrapienia. Dlaczego jesteś jak obcy przybysz w kraju, jak podróżny, co zatrzymał się tylko na nocleg? Dlaczego jesteś jak człowiek strwożony, jak wojownik, co nie może ocalić? Ale Ty, Panie, jesteś pośród nas, Twoje imię zostało wezwane nad nami, więc nas nie opuszczaj. Tak mówi Pan o tym ludzie, jakże oni lubią błądzić, swoich nóg nie szczędząc. Pan nie okaże im łaski, wypomni im winy i będzie karał za grzechy. Powiedział do mnie Pan: Nie proś o pomyślność dla tego ludu. Kiedy będą pościć, nie wysłucham ich wołania. Gdy złożą cało palenie i ofiarę pokarmową, nie okaże im łaski, lecz wygubię ich mieczem, głodem i zarazą. Powiedziałem: Ach, Panie mój Boże, oto prorocy mówią im: Nie zobaczycie miecza i nie doznacie głodu, lecz dam Wam na tym miejscu prawdziwy pokój. Powiedział do mnie Pan. Prorocy fałszywie prorokują w moim imieniu. Nie posłałem ich, ani nie dawałem im żadnych poleceń. Głoszą wam fałszywe widzenia, zwodnicze wróżby i swoje własne urojenia. Dlatego tak mówi Pan o prorokach wieszczących w moje imię: Ja ich nie posłałem. Mówią oni: Miecza i głodu nie będzie w tym kraju. Prorocy ci poginą od miecza i głodu. A ludzie, którym oni prorokują, polegną na ulicach Jerozolimy także od głodu i miecza, i nikt ich nie pogrzebie, ani ich żon, ani synów, ani córek, ich zło obróci się przeciwko nim samym. Powiesz im tak, moje oczy łzy wylewają bezustannie we dnie i w nocy, bo dziewicza córka mojego ludu zostanie dotknięta wielką klęską i śmiertelnie zdruzgotana, gdy wychodzę na pole, oto pobić mieczem, gdy wchodzę do miasta, oto ginący z głodu, a prorocy i kapłani błądzą po kraju, nic nie rozumiejąc. Czy rzeczywiście odrzuciłeś Judę, czy brzydzisz się Syjonem? Dlaczego tak nas uderzyłeś, że już nie ma dla nas uzdrowienia? Czekamy na pokój. A tu nic dobrego. Spodziewamy się czasu uzdrowienia, a dręczy nas trwoga. Panie, znamy naszą niegodziwość i winę naszych przodków. Zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Nie garć nami ze względu na Twoje imię, nie dopuść do zniewagi tronu Twojej chwały. Wspomnij na Twoje przymierze z nami i nie pozwól, by zostało zerwane. Czy wśród bożków różnych narodów są takie, które dają deszcz? Czy niebiosa spuszczają ulewę? Czy to nie Ty, Panie nasz Boże? W Tobie pokładamy nadzieję, bo Ty czynisz to wszystko.